Siemaneczko, cześć, dzień dobry, czyli potrójny wstęp w niedzielę o godzinie dwunastej zero zero punktualnie. Mam nadzieję, że do rosołu i na kaca. Odcinek bardzo ważny merytorycznie dla mnie, dlatego chciałbym, żebyście zostali do samego końca, bo jeszcze będzie coś fajnego na końcu. Ale pamiętajcie, od zawsze walczę z patologią polskich warsztatów, autohandli czy ubezpieczalni, za co dostałem nieraz gonga. No, nawet czasami od naszej kochanej władzy, która wtedy była troszeczkę inna, jak zaczynałem, i teraz jest inna, ale utarło się, więc posłuchajcie, bo dzisiaj jest odcinek bardzo merytoryczny, w którym przeprowadzę Was przez to, co może Wam się stać, kiedy ubezpieczalnia odmówi wypłaty odszkodowania, czyli kruczki i tajemnice, jakie mamy zawarte w ogólnych warunkach umów. Zaczynajmy, bo tego jest naprawdę dużo. Dzięki Adi za przygotowanie listy. Ale pamiętajcie zostać do końca, bo na końcu dzisiaj są okazje Allegro, syte okazje Allegro, dlatego że warsztatowe i to jest bardzo ważne. No i też parę innych informacji. Zaczniemy sobie od odpowiedzialności cywilnej, czyli to, co każdy musi mieć. I o ile chyba mądrym będzie, że jeżeli spowodujecie wy szkodę, ale będziecie pod wpływem alkoholu, narkotyków, czy nie będziecie mieli uprawnień do prowadzenia pojazdu lub udowodnią wam, że zrobiliście to naumyślnie lub nie mieliście przeglądu, to będziecie musieli tą szkodę pokryć z własnej kieszeni, nieważne czy wjechaliście w Seicento, czy wjechaliście w Bugatti Chirona, który kosztuje piętnaście milionów złotych, ale o tym jeszcze zaraz. Tak, tak nasze ubezpieczalnie mają zapisane i jest to raczej bardziej zapis państwowy, natomiast również nie wypłacą Wam szkody z O C, jeżeli braliście udział w wyścigu w rajdach, pokazach czy treningach, albo mm, kiedy podczas szkody pojazd był użyty do popełnienia przestępstwa. To niby normalne, nie? Ale to jest nic. Słuchajcie, również może się zdarzyć, że wy wydzwonicie bardzo mocno. No stało się, wjechaliście w kogoś, obudziliście się w szpitalu, pobrali wam krew. To jest sytuacja hipotetyczna, ale prawnie możliwa. I wyszło, że na przykład w O W jest zapisane, czyli w ogólnych warunkach umów we wszystkich ubezpieczalniach albo w większości, prowadzenie pod wpływem leków wpływających na zdolność prowadzenia pojazdów. Teoretycznie spoko, ale rozwińmy to. Opioidowe leki przeciwbólowe zawierające tramadol albo leki, leki przeciwhistaminowe i tutaj alergicy pierwsza i druga generacja, hydroksyzyna, cytryzyna, la, la, la. Leki uspokajające takie jak barbituran czy pseudoefedryna w takich lekach jak Sudafed czy Ibuprom Zatoki, Gripex Zatoki, Akatar, Akatika, Gripex Max, ee, Actifed, jakby cała lista leków, które bierzemy, kiedy jesteśmy przeziębieni lub boli nas głowa. Teoretycznie, teoretyzuję, że jakby te substancje wyszłyby w badaniach krwi, to ubezpieczyciel mógłby stwierdzić, że <laughs> Nie wypłacimy. No, wiem, że w, ustawowo się takie sytuacje zdarzały. Lećmy dalej. Leki na kaszel, również zawierające kodeinę, e, di, thi, Thikodin i anitidol, dlatego jestem lekarzem. E, Dexometrofan znajduje się na przykład w Gripexie Noc, syropie przeciwkaszlowym, Dexepin czy Tusidril. E, naprawdę to jest cała lista, mógłbym wam wymienić. Ja chyba to wkleję w ogóle gdzieś w opis. Krople do oczu czy dentystyczne znieczulenia miejscowe, nie takie duże. Więc to mogłoby być utopijnie, że jeżeli spowodujecie wypadek, to z waszego O C nie zostanie wypłacone, jeżeli znaleźliby wam to. Natomiast większość stłuczek polega na tym, że przyjeżdża policja, orzeka, jeżeli tak trzeba, no i ktoś dostaje mandat, nie ma tutaj badań krwi ani nic, ewentualnie zbadal na alkohol. Kruczki ubezpieczeń O C. Nie będę mówił jakie firmy, bo to jest bez sensu. Różne firmy sobie nadinterpretowały to jak trzeba i dopisały bardzo ciekawe zdarzenia, natomiast O W zostało całe przekopane wielu firm. Niewypłacenie odszkodowania, jeśli pracodawca wyrządzi szkodę swojemu pracownikowi. To tyczy się ogólnego O C. Ale w systemie samochodowym, jeżeli bym wjechał w swojego pracownika, no nikt by nie wypłacił. Mądre? Niekoniecznie. Kiedy szkoda jest wyrządzona małżonkowi czy krewnemu? Ot taki zapis, który znam z życia. Kiedyś to żona jechała za mężem i ktoś mocniej zahamował, ktoś nie zachował e, odpowiedniej odległości i najechano na tył pojazdu. Ubezpieczalnia odmówiła wypłaty odszkodowania, bo no bo tak. A co w sytuacji, kiedy, nie wiem, zagapiłem się? No jest to O C. Oto odpowiedzialności mojej, za moje głupo, głupoty, za nieuwagę, cokolwiek. Nic nie zrobiłem z premedytacją i na działce będę cofał ramem i zahaczę żony auto. No nie wypłacą mi. Bzdura? Myślę, że dość mocna. Natomiast pamiętajcie też, że te bzdury są wprowadzone po to, że kiedyś bardzo, bardzo, bardzo mieliśmy dziki zachód, jeżeli chodzi o ubezpieczenia. Dobrze. I teraz rzecz najważniejsza. Maksymalne kwoty gwarantowane. E, ustalone są ustawowo i teraz wydawałoby się, że obecnie gwarantowana kwota ubezpieczeń przy szkodzie na osobie to jest jeden przecinek dwadzieścia dwa miliona euro, to daje nam jakieś pięć milionów złotych, jest kwotą spoko. No na osobie nie da się wycenić wartości życia ludzkiego, ale jeżeli samochodem wjedziecie w grupę osób, no każdy musi dostać odszkodowanie, koszty leczenia i tak dalej. Problem się pojawia w sumie gwarantowanej na szkodzie na mieniu, na przykład pojazd, to obecnie również jeden przecinek dwadzieścia dwa miliona euro. Hipotetycznie, kiedy przekroczymy gwarantowaną kwotę, to różnicę dopłacamy z własnej kieszeni. Do czego dążę? Chiron. I teraz jedziecie sobie swoim samochodem, taki Chiron się pojawił w Warszawie, <laughs> no zagapiliście się, Puf, nie ma tam części, taka mega, nie wiem, ramem w Chirona wjechał. Zagapiłem się. <laughs> piętnaście milionów złotych kosztuje Chiron. Wypłacamy pięć milionów odszkodowania, bo się monokok zgiął, czyli cały ten, e, cały Chiron idzie do kasacji. E, I co wtedy? Co z dziesięcioma milionami złotych pozostałych wartości tego pojazdu?
Przeliczcie sobie, zakładając, że ktoś zarabia trzy tysiące złotych miesięcznie na rękę, rocznie zarabia trzydzieści sześć tysięcy, po dziesięciu latach zarobi trzy przecinek trzydzieści sześć tysięcy, trzysta sześćdziesiąt tysięcy zarobi po dziesięciu latach, po stu latach zarobi trzy przecinek sześć miliona, a po dwustu latach zarobi dopiero siedem milionów, czyli po trzystu latach można ewentualnie spłacić takiego Chirona. Dobra, lećmy dalej. Ubezpieczenie A C, czyli autokasko. To takie ubezpieczenie, jeżeli nie wiemy, bo na przykład mamy to gdzieś i tylko musimy ubezpieczać O C, to A C jest w przypadku samochodów nowych bardzo fajną sprawą i też trochę pogubioną, ale to powiem ogólnie zaraz, dlatego że gwarantuje nam odszkodowanie, jeżeli zrobimy coś z naszej winy. Czyli na przykład wjeżdżamy w jakiś samochód, z naszego O C jest pokryta naprawa tamtego samochodu, ale my mamy zepsuty samochód, więc tutaj przychodzi z pomocą A C. Jeżeli chodzi o autokasko, w zależności od ubezpieczalni, mamy tam milion różnych kruczków, od tego, że mogą nam w ogóle nie wypłacać. Mamy na przykład pewne ubezpieczalnie, chyba P Z U ma coś takiego jak A C Mini. No i jak nie przeczytasz warunków umowy, to nie wiesz, co to jest A C Mini i myślisz, że zapłaciłeś parę stówek zamiast paru tysięcy, jesteś ubezpieczony. Ta, gdy pojazd stoi, gdy nie jest w ruchu i tak dalej, i tak dalej. Więc lećmy, jakie wykluczenia są w przypadku autokasko, kiedy wam z waszej winy, kiedy spowodujecie wypadek, nie naprawią wam waszego ubezpieczonego auta. Oczywiście pierwsze punkty to będzie jak zwykle alkohol, narkotyki, prowadzenie, szkoda umyślna, kradzież z powodu kradzieży kluczyków. Ciekawy punkt. No nie skapnęliście się, że ukradziono wam kluczyki, a zatem ukradziono wam pojazd, czyli na dwoje babka wróżyła. W przypadku rażącego niedbalstwa, to jest taki bardzo fajny punkt, nie? Możemy pod niego wszystko podciągnąć. Brak przeglądu, spoko, wyścigi, rajdy, pokazy, treningi, ok. Spowodowane niewłaściwym przewożeniem bagażu. Spoko. Jeszcze to przełknę. Eee, wynikające z wady fabrycznej. <laughs> Dobre? Dobre? Dobre. Eee, zaciągnięcie przez silnik wody na przykład po wjechaniu w kałużę. Bzdura. Kiedy podczas szkody pojazd był użyty do popełnienia przestępstwa. No dobra, kumam. No, spoko, przecież jakby przychodzi rzeczoznawca na miejsce zdarzenia i mówicie, że bank obrobiliście, trochę musieliście staranować radiowozów po drodze, ale pan się nie martwi. Dobra, prawdopodobnie pod, prowadzenie pod wpływem leków yy, wpływających na zdolność jest to samo, co było. I teraz najbardziej kontrowersyjne punkty i moje ulubione, niechaj one służą wam oczami wyobraźni do tego, co się ostatnio w Polsce dzieje, działo, protesty, strajki, do tego, co się działo w Sopocie, kiedy ktoś samochodem wjechał w grupę osób na molo, czy chociażby w Niemczech, co się wydarzyło, kiedy były święta i tam ciężarówka wjechała. To uwaga, absolutnym hitem jest, nie wypłacą wam A C, jeżeli pojazd uległ uszkodzeniu w wyniku terroryzmu, wojny, protestów, zamieszek, rozruchów, blokady ruchu.
Super, naprawdę w dzisiejszych czasach bardzo trafne wykluczenie. Spowodowana tak, i teraz wejdźmy dokładnie, skopiowane jest, nie powiem z jakiej ubezpieczalni, cytat. Spowodowane atakami terroryz-, terroryzmu, działaniami wojennymi, a także powstałe w czasie używania pojazdu w związku z obowiązującymi świadczeniami na rzecz wojska lub innych podmiotów spowodowane w trakcie zamieszek, rozruchów, czynnego udziału pojazdu w blokadach dróg i akcjach protestowych. Mało? No to lecimy dalej. Powstałe podczas przeglądu, diagnostyki, naprawy, jazd próbnych lub testowych. No, okej. Przerzucanie takiej wartości z na z. E, czyli jeżeli załóżmy jedzie z wami mechanik z komputerem diagnostycznym, e, no i wy się zagapicie, wjedziecie w barierkę, to mogą wam... Dobra. Powstałe w pojeździe, i teraz e, mamy dalej, to jest cytat. Powstałe w pojeździe przekazanym w celu przeprowadzenia przeglądu diagnostycznego i tak dalej. Jeśli samochód jest kabrioletem z miękkim dachem, czyli? I tutaj e, zapis tam punktu dziewiętnastego. W pojazdach o nadwoziu typu kabriolet z miękkim dachem. Okej. Mało? Nie, spokojnie, ja tu mam tych stron, a stron. Wiecie, ile trzeba było przekopać tych ogólnych warunków umów? W Anglikach z przełożoną kierownicą. Na przykład. I teraz w pojazdach z układem kierowniczym po prawej stronie oraz w pojazdach, w których nastąpiło przeniesienie układu kierowniczego na lewą stronę. Dobrze? Dobrze. Znana taka bardzo mocno reklamująca się ubezpieczalnia ma na przykład u siebie punkt o nazwie trzęsienie ziemi. Trzęsienie ziemi, nie wypłacamy odszkodowania za szkody, które powstają w wyniku trzęsienia ziemi. Okej. Bardzo mało popularna broń jądrowa. No i tutaj ta sama firma, taka nowoczesna, bardzo lubią śpiewać tam w reklamach, nie? Działanie broni jądrowej, nie wypłacamy odszkodowania za szkody, które powstały w wyniku działań broni jądrowej. No to spoko, po co się ubezpieczamy? Modyfikowany pojazd, no okej. Modyfikację pojazdu, nie wypłacamy szkody za szkody pojazdu, którego zabudowa i konstrukcja zostały istotnie zmodyfikowane, przebudowane, rozbudowane, nadbudowane. No bardzo luźny punkt. Kto będzie interpretował, czy to jest dobrze, czy to jest źle, bo na przykład wiecie, jak polskie prawo mówi, był taki odcinek o rzeczach, których nie wolno tuningować według prawa, no i czasami mogłaby felga jakaś być nieodpowiednia i to już by był niewłaściwy tuning. Lećmy dalej, za co nam nie wypłacą. Jeżeli będziecie mieli szkodę z waszej winy w autokasko, a będziecie mieli samochód oklejony lub będziecie mieli na nim ceramikę za kilka tysięcy, <laughs> ta owa śpiewająca też wam nie wypłaci. To jest punkt trzydziesty czwarty. Dodatkowe powłoki zabezpieczające lakier pojazdu. Nie wypłacamy odszkodowania za uszkodzenie powstałe na dodatkowo nałożonych powłokach ceramicznych lub innych powłokach zabezpieczających lakier pojazdu.
Pamiętajcie, żeby zostać do końca odcinka, bo na końcu odcinka będzie się jeszcze dużo działo i ciekawych rzeczy się będzie pokazywać, więc spokojnie polecimy z tym wszystkim. I teraz inne wymagania do spełnienia wypłaty A C z ubezpieczalni. Mówię tylko tutaj o umowach. Zabezpieczenie pojazdów w przypadku samochodów osobowych, osobowo-ciężarowych o dopuszczalnej masie całkowitej do trzy i pół tony, wartość brutto do siedemdziesięciu tysięcy. Wymagane jest jedno samodzielne zabezpieczenie elektroniczne w postaci alarmu lub elektronicznej blokady uruchomienia silnika typu immobilizer. Zatem jeżeli będziecie mieli pojazd niewyposażony w takowe rzeczy, to nie zostanie Wam to wypłacone. Jest tego więcej. Informacje o zmianach adresu i zamieszkania. I tutaj nie będę mówił, ale to jest jakieś pewnie ubezpieczenie też znane. Ja mam tu napisane, ale nie mogę Wam pokazać. W ciągu pięciu dni roboczych zawiadomić yy, d, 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 ubezpieczenia o wszelkich zmianach okoliczności, które mogą mieć wpływ na zwiększenie prawdopodobieństwa powstania szkód i które d, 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 ze wniosku. Krótko. Jeżeli przeprowadziliście, jeżeli zmieniliście adres zamieszkania chwilowo, bo macie dziewczynę, wprowadziliście się do niej z Koziej Wólki do Warszawy, e, składka A C byłaby zupełnie inaczej wyliczona ze względu na to, że zwiększy ryzyko w ruchu, że tam się auto przemieszcza i ubezpieczalnia Wam by udowodniła, że na ten okres mieszkaliście, a nie powiadomiliście ich, chociaż nie macie takiego obowiązku do końca, ale w warunkach umowy to wynika, mogliby Wam nie wypłacić odszkodowania, ale to tylko niektóre firmy, o których nie mogę mówić. I na koniec też ta ubezpieczalnia bardzo by chciała, żeby ich poinformować, kiedy zgubicie kluczyk służący do otwarcia lub uruchomienia pojazdu, pilotów oraz alarmu. Czyli jeżeli zgubicie takowe kluczyki, a udowodnią Wam, że zgubiliście, albo jakoś tak, to też Wam nie wypłacą. Dobrze, zatem skoro wszystko wiemy, musimy pamiętać o jednej rzeczy. Czego byście nie chcieli ubezpieczyć? Czy to będzie O C, A C czy N W, bo w N W też będzie bardzo dużo tych podobnych mm, objawów, przez które Wam nie wypłacą, czyli od nieszczęśliwych wypadków. Musimy czasami zajrzeć. O ile przy O C spoko, myślę, że to nie będzie takie obowiązkowe zaglądanie do ogólnych warunków umowy, o tyle przy autokasko warto byłoby, żebyście zobaczyli, dlatego że niektóre autokasko mają jeszcze takie zapisy, że na przykład okej, wypłacą Wam odszkodowanie, ale na nieoryginalnych częściach, czyli macie dwuletni samochód, macie gonga i stwierdza ubezpieczyciel, że na zamiennikach Wam policzy szkodę, więc jesteście w czarnej D. To jest złe. Tam wszystko jest zawsze zawarte, a najbardziej jak ja czytam O W, a zdarza mi się dość często, wychodzi na to, że najlepiej wejść w punkt wykluczenia. To ominiemy te trzydzieści sześć stron, znajdziemy wykluczenie. Zobaczcie, za co Wam nie wypłacą.
Mam nadzieję, że taki odcinek Wam pomógł, bo przy tej okazji należy powiedzieć jedną rzecz. Pamiętacie, że z HelpFindem już współpracuję w tym roku kilka razy. Jest to firma, która pomaga Wam w momencie, kiedy zostaliście oszukani. Załóżmy, że ubezpieczalnia zaniżyła Wam szkodę w przeciągu ostatnich dwóch, trzech lat. Klikacie sobie w link w opisie, żeby sprawdzić tą szkodę, wypełniacie formularz, zaraz konsultant z Wami się kontaktuje i chłopaki i ekipa sprawdzają, ile da się jeszcze Wam dopłacić, czy da się Wam jeszcze dopłacić, proponują jakąś kwotę, która zawsze jest kompromisem i w tym momencie A. Idą święta, więc możecie odzyskać jeszcze parę tysięcy złotych. B. Kiedy był ostatni odcinek o ubezpieczalniach i była mowa o HelpFindzie, to moi widzowie, czyli Wy, po skorzystaniu z usługi dostaliście ponad trzysta tysięcy dopłat. Mm, czy to jest mała kwota? No chciałbym mieć tak luźne trzysta tysięcy, nie Stasiu? Więc myślę, że warto wejść w link w opisie, kliknąć sobie to wszystko, wypełnić formularz, bo jeżeli była szkoda, nawet nie w tym roku, a w zeszłym i kawałek dalej, to uwierzcie mi, że warto chociażby ze względu na to, że okazuje się, że Wam te dwa koła wystarczyło, ale tak naprawdę do odbioru macie jeszcze cztery. No miał, nie miał. No coś za coś, nie? Mi się to akurat podoba, więc naprawdę polecam. Klikajcie, klikajcie, statystyk nie będę Wam podsyłał, bo żadnych tutaj wypadkowych, bo to nie ma sensu, natomiast dobrze wiemy, że w Polsce, kurczę, chyba nieco drugie, chyba dziewięćdziesiąt procent ubezpieczeń jest z bomby zaniżanych. Tak samo jak nie należy z O C likwidować szkody sprawcy e, przez telefon, bo mam przykład, gdzie nowa Skoda z salonu, która miała trzydzieści tysięcy przebiegu, na której tył został najechany, ktoś najechał, <laughs> państwo z ubezpieczalni takiej podobnej do akumulatorów, <laughs> powiedziałeś to łysy, zaproponowali tysiąc osiemset złotych, gdzie do wymiany była klapa, zderzak i tak dalej. Dobrze, no, autoryzowany serwis to usunął, obciążył ubezpieczalnię, wynik finalny to było trzynaście tysięcy złotych, więc taka dość drobna różnica. Kochani, została jeszcze, no właśnie, walizka narzędziowa M cztery K Garage, edycja świąteczna. Powiedziałem, tak zrobiłem. Pojawiły się narzędzia w tym roku w limitowanej wersji dziesięć tysięcy, rozbite na dwie partie, sześć i cztery. sześć tysięcy sztuk tak naprawdę zamknęliśmy jakiś czas temu. Szły na święta następne cztery. Udało mi się wszystkie cztery tysiące walizek podpisać. Każda walizka ma charakterystyczny autograf, bo były różnie robione. Czasami coś śmiesznego, czasami coś. Ta walizka przede wszystkim jest skonstruowana dla Was, dla widzów. I myślę, że jest bardzo fajnym prezentem na święta ze względu na to, że a. Mamy fajną bazę do rozpoczęcia przygody z mechaniką pojazdową. B. Ma kupę gadżetów, dodatków, od bryloczków M cztery K Garage, po tacki i tak dalej, więc całość, mimo że kosztuje trzysta sześćdziesiąt dziewięć złotych, to sama wartość dodatków to jest około sto złotych.
I tam mamy latarkę na głowę z czapką zimową, tackę magnetyczną, e, rączkę do wyciągania z magnesem różnych śrubek, które nam wpadły. Naprawdę masa, masa tych dodatków, ale przede wszystkim jako prezent na święta daje nam bardzo fajną rzecz. Dlatego, że daje nam możliwość wzięcia udziału w dodatkowym konkursie. Wszyscy, którzy kupili walizki, czy z poprzedniej serii, czy z obecnej serii, mogą nadsyłać zdjęcie z tą walizką, jakieś śmieszne, fikuśne, bo naprawdę niektórzy zrobili się, postarali tych zdjęć wysłać kreatywnie i wysyłacie to na adres konkurs małpa m cztery k kropka p l, dajecie jakiś zabawny, fajny opis i wtedy macie możliwość wzięcia udziału w dodatkowej edycji Fur Marzeń by M cztery K, która będzie dwudziestego siódmego grudnia na live. Czyli jak ktoś dostał pod choinkę, no to cyk, cyk, zdjęcia w święta nadsyła i ktoś z Was będzie miał zupełnie za darmo dodatkowo furę odpicowaną i to tyle. I tak zakończymy przygodę z narzędziami. Okazja Allegro, a dzisiaj w nich dwa produkty i cena spada pod godzinie dwunastej dwadzieścia. Pierwszy produkt to jest bardzo funkcjonalny organizer na ścianę, gdzie macie milion kuwetek, milion wieszaczków, milion różnych rzeczy, w których możecie sobie zorganizować cały warsztat. Chyba ostatnio majster coś takiego u siebie montował, więc polecam serdecznie, kto pierwszy, ten lepszy. A kolejna rzecz, no właśnie, to żaba podnośnik, czyli coś, co ułatwia Wam przygodę z mechaniką pojazdową. Ale kochani, nie tylko o tym mowa, no bo to wszystko widzieliście. Pamiętajcie, że Allegro od jakiegoś czasu ma taką bardzo fajną funkcję. Wchodzicie sobie na przykład, zobaczcie tutaj, żeby wybrać jakąś część do samochodu i macie odpowiednik takiej wirtualnej hurtowni motoryzacyjnej. Możecie sobie wprowadzić model samochodu, rok samochodu, silnik i dobierać po tym wszystkim części, co bardzo ułatwia pracę i mam nadzieję, że w tym kierunku wszyscy będziemy szli, żeby była to taka dla nas mechanika. Kończąc, chciałbym powiedzieć tyle. Ten rok był przewrotny, ten rok był zły, ale jeszcze się nie skończył. Będą jeszcze odcinki, będą jeszcze życzenia, będzie podsumowanie roku, to się wytnie, będą ostatnie okazje Allegro w przyszłą niedzielę w tym roku. Będzie dużo planów przedstawionych na przyszły rok, wróci mechanika pojazdowa, wrócą D I Y, wrócą tutoriale, ale nie wiem, czy wiecie i zdajecie sobie sprawę na przykład wszyscy, że przecież istnieje taki kanał jak chociażby Miłośnicy Detailingu i taki mały dopisek by M cztery K. Moja zaprzyjaźniona ekipa ze studia Detailing Bulls we Wrocławiu uczy Was, jak samemu polerować, gubić rysy, naprawiać jakieś uszkodzenia lakieru. Wszystko, czego ja nie dałbym rady profesjonalnie na tym kanale przeprowadzić, więc wejdźcie koniecznie do nich na kanał, zostawcie suba, bo my razem konsultujemy. Naprawdę to wszystko jest stworzone pod moim patronatem, ja się tym opiekuję i fajnie to rośnie. Tam macie dużo lifehacków pod tytułem, jak samemu zregenerować plastiki, jak samemu dbać o tą furę, bo warto, naprawdę warto być samodzielnym, a nie tylko tak naprawdę polegać na wszystkich unowocześnieniach, udoskonaleniach i mieć dwie lewe ręce, bo to dziś jest najmodniejsze, czyli posiedzieć, pomarudzić. Uciekam, życzę Wam miłej niedzieli.
Podobało się, pomogłem, to kciuk w górę, udostępniajcie, niechaj to się niesie, widzimy się w następnych odcinkach. Czy to będzie środa, czy to będzie piątek, czy to będzie niedziela, na pewno któreś z tych dni będą. No i też dokończyliśmy jeszcze parę projektów, ruszamy z sześćdziesiątką, właśnie silnik się zaczyna zaraz składać, odcinek się zaczyna nagrywać. Powiedziałbym wam dużo więcej, ale nie będę spoilerował, od tego macie Instagrama i Facebooka. Wszystkie macie w opisie. Dobra. I tyle. Cześć. Przetnij. A będziemy musieli początek zacząć, bo to zacząłem jako piątek, a to jest, to jest niedzielny odcinek.
No właśnie.
Mhm. Kto ma o tym myśleć, Andrzeju?